19 listopada Ewangelia Łukasza, rozdział 19, wiersze od 1 do 10: Pani oto połowę mego majątku daję ubogim, a jeśli kogoś w czymś skrzywdziłem, zwracam po czwórnie. Tak sobie myślę, że chciałbym chyba należeć do dłużników Zacheusza, bo skoro ten nawrócony człowiek mówi, że. Połowę majątku odda ubogim, a tym, których skrzywdził i których jest dłużnikiem, obdarzy poczwórnie. To myślę, że każdy gdzieś chciałby się odnaleźć w tym gronie dłużników Zacheusza. Ale tak bardziej na serio można powiedzieć, że papierkiem lakmusowym każdego nawrócenia, każdej głębokiej relacji z Bogiem jest hojność, jest otwarte serce, jest otwarty umysł. Nie jest takie, można powiedzieć, ściskanie wszystkiego w swoich dłoniach, albo gromadzenie tylko dla siebie, na swoje potrzeby. Jeżeli jestem blisko Boga, jeżeli rzeczywiście Jezus mnie nawiedził, to zaczynam dostrzegać potrzeby innych. Niech Was błogosławi, Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zapraszam do polubienia tego filmu, do subskrypcji kanału i do. Udostępnienia tego filmu swoim znajomym do napisania komentarza. Do usłyszenia.